Siemano, z tej strony Rafi, a ze mną jest jak zwykle Conan Barbarzyńca,
Cześć.
a więc przedstawiam moją synchronizację. Punch, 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 skok, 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 jeb w Conana, ej czekaj, czekaj, na F5, odsuń się, czekaj, stój. Jeb w Conana, jeb w Conana, jeb w penisa Conana. Dobra już, teraz twoja synchronizacja.
Chuj ci. <laughs> Nie. Uhi, uhi, ti, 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 ti.
Ale że zaszpanił. Jak widzicie, mam tutaj jakiegoś buga ze skinem, jak zwykle niektórzy mają.
Nie, moje kotleciki.
I mam Steve'a po prostu i przepraszam was bardzo za to i następnym razem to się już nie powtórzy. A więc gramy.
Zjadłeś moje kotleciki. Ty.
Super.
Rzuciłem moje kotleciki, gdzie one?
Super.
Gdzie?
Dobra, co dzisiaj w tym odcinku? Planujemy pójść do wielkiej dziurwy, jak widzicie tam mam zaznaczone na minimapce i planujemy także pójść do Netheru, poszukać twierdzy, którą oczywiście Conan znalazł, kiedy akurat dydałem w drugim odcinku.
Ach, te dobre czasy, co? Stare dobre czasy. Teraz przedstawimy wam to, co zrobiliśmy poza odcinkiem.
No mówiliśmy, że farmę trzciny będziemy robić poza odcinkiem i jak widzicie tutaj właśnie taka powstała. Ja mam tutaj jeszcze 17 trzcin tak w ogóle przy sobie, więc spoko.
A te płotki to są wymiary farmy, którą będziemy pod koniec odcinka może robić. Nie jesteśmy pewni, czy nie w kolejnym.
Okej, to...
Zamykaj, chodź, idziemy.
Dobra, to ty miałeś tutaj chyba zrobić tą farmę, czy nie?
No to zrobimy albo w tym odcinku, jak wrócimy z Netheru, albo w kolejnym.
A czego farma miała być?
Wiesz, zboże, marchewki, chociaż nie, tylko zboże. I arbuza, bo ja mam jedno nasionko, które noszę przy sobie.
Okej, to najpierw może pójdźmy do wielkiej dziurwy. Poczekaj, ja sobie sound zmniejszę.
Dobra.
Dobra. Weź sobie kilofa, ja też sobie wezmę.
Ja mam.
Ja muszę sobie zrobić...
Enchanting table, właśnie.
Czekaj, wezmę sobie jeszcze dyrtola. Tak w ogóle. Co ja tu chciałem zrobić? Aha, chciałem wziąć drewno i chciałem zrobić patyki.
Enchanting się.
Dobra, gdzie jest crafting? A tu jest.
Jezu, mamy magazyn, z którego jeszcze nie skorzystaliśmy ani razu w żadnym odcinku. Jak na razie wszystko leci tutaj.
No bo to tam uporządkujemy sobie pójdzie, jak pójdzie ktoś escape jest. Dobra, chodź, idziemy.
Poczekaj, chcę zrobić...
Na spawna jakby, co nie?
O właśnie, spoko.
No i jak widać tutaj jest nowy spawn, taki zrobiony, taki po prostu.
O, ja mam w spawnie kilo diaksowy, dobra.
Sypeś.
Nie, tam.
Dobra, to chodź. Tu. Czekaj, czekaj, nie tam. O tutaj.
Gdzie ta wielka dziurwa? Tak to nazwałeś.
Wielka dziurwa jest żelazłem. No Jezu, te pioruny denerwują.
Zaraz. Wiem. Sprint! Do wielkiej dziury. Kurde, nie umiem się wymówić.
Wielka dziurwa!
Ta wielka dziurwa. Czemu ty ją tak nazwałeś?
No bo to jest dziurwa.
Aha.
Dobra, chodź.
Aha, ta dziurwa.
Tu jest. Dobra, teraz...
A!
<laughs>
Tu jest! A!
Ej, dobra, teraz parkour.
Parkour, sama jesteś parkour.
Ej, nie mam pochodni, fail.
Znalazłem małą... Masz, łap. Jestem biedny, no ale masz. Więcej nie mam.
Dobra, zostaw to.
Reszta. Mi zostało parę reszt.
Ktoś będzie oświetlał. Fajnie, że wziąłeś jej, nie?
Dużo. Nie wziąłem.
Dobra, najwyżej będziesz oświetlał mi.
Nie mam.
Chodź.
Nie mam.
Chodź na dół.
Masz patyki?
Nie wiem, ale... Chodź tu.
To ty spadło.
Mały pajączek!
A!
Bigo, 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 bigo.
Eć! Cicho, będę z...
A dobra, mam pochodnie. Nie widziałem ich. Musimy pokopać trochę żelaza. O, tu jest żelazo.
Żelazo.
Żebyśmy mieli na zrobienie, wiesz, tego jak to się nazywa.
Tak, tak. Spodziewam się czegoś.
No tego, co się tam książeczki wkłada i możemy sobie zrobić ten, no to kowadło, o.
Aha. O.
Jezu, chodź tu, chodź tu szybko.
Utknąłem w dziurze, sorry.
Chodź tu.
Utknąłem, piorunkiem mnie zatrzymały.
No dzięki.
Mam refleks.
Pioruny siarkiste.
Cicho kopię węgla.
Ale tutaj duży jest szkielet. Ała.
Poradzisz sobie. Ja weszłem gdzieś głęboko w kopalnię.
Parkour! W powietrzu mnie jebnął. Jezus Maria, w powietrzu mnie jebnął. Ała. Jezu, tam jest creeper.
To wybuchnie, ja mam dwa... Ja węgiel zbieram.
Zbieraj węgiel i kurde żelazo.
Żelazo! Mam.
Spadłeś tutaj? Czy to ktoś inny?
Po żelazo. Ktoś inny. To jest zombie. Na pewno. Naprawdę.
Dobra, dobra, mam go. Panuję.
Słyszałem, jak syczał.
Panuję. Dobra, mam.
Aaaa!
Jezu! Jezu! Się przestraszyłem.
A, pająk!
Dobra, tu gdzieś było żelazo, chodź kopać.
Ja je kopałem po prostu. Tam u góry kopałem.
Tutaj, ta właśnie widzę jak kopałem.
Aha, bo ja u góry kopałem. Czekaj, szukam też. Mam żelazo. O Jezu. Chodź,
Tu
Ile masz żelaza?
Dokładnie 6.
To mi lepiej idzie jak na razie. O kurde, wpadłem do dziury. 18.
Teraz już będę miał 9, a tego masz jeszcze pochodnie?
No 6. Biegnę za tobą, dam ci.
Już nie mam.
Będę za tobą szedł. Będę ci oświetlał.
Idź.
Bo ty widzisz chyba, co nie? Światło.
No.
Pewnie, no to idziesz.
Tu jest coś podejrzanego.
Kurde, woda.
Czekaj, <gasps> patrz, co tam jest, jakieś wejście do góry.
Aha, to ja tu rzuciłem kobla, to nie, to było zwykłe wejście.
Nie, dobra. To idziemy w dół.
To idziemy w prawo. No właśnie.
No w prawo idziemy. Dan, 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 dan. Nie, okej, żelazo.
W górę. Idziemy dalej. Ja mam 13 węgla. Czekaj, stanę tu.
Właśnie, muszę sobie zrobić pochodnie, bo mogę.
Węgiel!
Dobra, 8 pochodni wystarczy. Coś tam jest?
Muszę wodę wyłączyć. Wyłącz wodę, weź coś tam postaw. Kobla na przykład. O, wyłączaj Jola!
No wyłączam, Jola.
Fajnie.
No co?
Utknąłem w klocku, poczekaj. Niszczę klocek, żeby z niego wyjść. O, utknąłem w klockach.
Ile masz żelaza?
19.
Ja też.
Koniec tunelu.
Dobra, to idzie. Wracamy się i teraz pójdziemy może... <gasps> Żelazo, żelazo, żelazo.
Kopię, kopię, kopię.
Ej, nie byliśmy w tym tunelu. Nie byliśmy!
Byliśmy. Tamtędy szliśmy.
Aha. Jezu.
Creeper!
Dasz sobie z nim radę.
Aaaa!
Ała. Słyszę go. Czekaj, idę na ratunek.
Już nie, już go, nie wiem, co ty słyszałeś, on już nie żyje.
Tu, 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 tu.
Widziałeś, że słyszę.
Ej, słyszałem gdzieś. Chyba gdzieś spawner jest, wiesz? A nie, to nie, bo tak słyszałem.
Nie wiem.
Ała.
Aha, jesteśmy w stanie.
<laughs> Jak cię zombie z góry zjechał.
Ała! Plecy.
Jezu.
Daj mi pochodnie, bo ty masz patyczki.
Z góry cię zombie zjechał. Tam jest exp.
Tam.
15 level, nie, 14.
Patrz! Chodź! Chodź tu, błagam.
<laughs> Ja go prowadzę, cicho.
Czekaj, czekaj.
No, ja to kręcę.
Jezus Maria.
Plecy!
Enderman!
Czekaj, stój tam, nie idź beze mnie. Mówiłem, nie idź beze mnie.
Już tutaj.
Musimy go zabić razem, chodź.
Na 3, 4.
3, 4.
To jest...
To jest Sparta!
<laughs> Ja go węglem uderzyłem. Rzućcie na niego!
A! <laughs>
Jak nas wybił.
A! Skoczyłem na niego, obrywam
Gdzie on jest? Dostaję od szkieleta.
Nie wiem. Za tobą!
Gdzie?
Plecy!
Gdzie, gdzie? Ej, pomóż, błagam. Ile rzeczy tam jest? Tam jest lawa.
Zatłukłem jednego, obok ciebie jest kolejny. I szkielet.
Plecy.
Kurde, nie wziąłem wiaderka z wodą.
Jezu.
Chodź tu, cofaj się, cofaj, cofaj.
Tam się creeper kampi.
Cofaj się! Cofaj się, szybko, szybko. Cofaj się, bo ja ukrywam.
Jezu!
Bij go. Gdzie on jest?
Ja obrywałem, mam pół serduszka, weź nie bij.
Gdzie on jest?
I już nie mam pochodni.
Ja mam.
Jezu, ale się przestraszyłem.
<laughs> Boję się. A lawa!
Czekaj. Czekaj, zrobię szybko te pochodnie. Dobra, mam. Gdzie on jest?
Nie wiem, walić go. Walić go pewnie na powierzchni.
Jest złoto tutaj.
Bij go! Plecy!
Ej, tam jest kolejny, wiesz? A nie, to ten, to szkielet. Bić szkieleta.
Szkielet, szkielet. To daj mi parę pochodni.
Dobra, teraz kopiemy wszystko, bo nie ma chyba już mobów. Znaczy było słychać, ale...
Nie ma mobów, tak? Już mnie atakują jak jakiś murzyn.
Dobra.
Kup se własnego człowieka! Lapis dla żuli. Chcesz lapis dla żuli?
Nie, nie chcę lapisu dla żuli, ponieważ mam złoto.
A ja mam dużo żelaza, tylko że jest poza naszym zasięgiem.
Kurde, musisz tu wskoczyć.
Tak. Bo muszę tam iść, czekaj.
Jezu, no jaki bug. Idź tam, dasz radę, ty jesteś w parku. Ej, tam jest redstone.
Mam parkour. Creeper.
Plecy.
Creeper, cicho, cicho, creeper. Aaaa! I zombie, i drugi, i jeszcze dwa. No co za...
Pomogę ci.
Dobra, już.
<gasps> Ile żelaza.
No wiem. Specjalnie tu szedłem po to. Czekaj.
Nie, wpadło to. Ej, gdzie ten? O, tu jest żelazo jeszcze. Które nie wpadło. Ile masz żelaza?
26.
Ja też.
Idę w kolejny tunel. I już zombie, creepery, wszystko.
To idź tam, a ja pójdę może po lapis.
Masz wiaderko z wodą.
Nie.
Redstone, dużo redstone. To byśmy zrobili sobie jeszcze. Albo ja biorę redstone'a.
Moje! Wiem.
Jezu, to jest lawa. A się przestraszyłem.
Nie wpadaj, <laughs> to się nie wierzy.
Tam jest obsydian.
Czekaj, czekaj, ja tam dojdę. Ja zrobię takiego, wiesz, hop, hop.
A masz diaksowy?
Poczekaj.
Czy...
Mam diaksowy, spokojnie.
O, to dobrze, to ja idę gdzieś dalej, a ty spróbuj tam... Jezu! Gdzie on jest? Ty, jak mnie zaskoczył, ty, co za gnojek.
Cicho, też idę przy jakiejś krawędzi, boję się, że mnie zepnie.
Utopię szkieleta.
Jestem!
Emeraldy!
Emeraldy! Mam emeraldy dużo. Chodź tu. To znaczy nie dużo, ale dwa. Ale dwa takie w jednym miejscu to wiesz, to jest hard. Już nas stać na tego, na kowadło, wiesz. A to nieważne, gramy dalej, bo tutaj jest dużo...
Po co nam obsydian, jak mamy portal?
Nie wiem.
No właśnie. Ale jest lapis dla żuli. I żelazo.
Tam jest ten redstone. Musiałbyś po niego pójść.
Okej.
Tam gdzie jest lawa. Jest kolejny tunel jakiś.
Musiałbym się...
Nie no, te tunele prowadzą w jedno miejsce.
No kurwa.
Ciągle. Kurde, czemu tu nie ma diaksów?
Nie wiem, ale ja znalazłem nietoperza nawet. Znalazłem spawner!
Tak, czekaj.
Chyba. Nie, to nie spawner, sorry, pomyłka.
Spawn.
Wyglądał jak kawałek zbudowanego spawnera. Nagle okazało się, że to nasze. Tepnij się do mnie, wiesz, ile tu jest żelaza?
Dobra. Słuchaj gdzieś.
Tam nie idź, tam nie idź, tam jest tu, chodź do mnie, tam jest dużo żelaza.
Dobra.
Tam, gdzie pochodnie, w tamtą stronę światła trzeba iść. I tam, gdzie już się ciemno robi, tam też jest pełno żelaza, bo byłem przed chwilą.
Stronę słońca.
Złoto, złoto, złoto!
Gdzie? Gdzie? A tam. Będzie na koksy.
Co? Trochę jeszcze brakuje.
Ciekawe, czy trzcina urosła.
Pewnie tak. Będzie pasztet, będą koksy.
Jest już jakieś... Ile minut odcinka? 13? 15?
Nie wiem, dzisiejszy odcinek może mieć godzinę.
Tak, godzinę ma.
No są takie odcinki czasami.
Super.
Mam redstone i mam zombiego, który utknął w wodzie.
No właśnie, chodziło mi o ten redstone, żeby zebrał. Chyba że to kurde, spadłem w dół. Jestem...
Silverfishe! Silverfishe! Silverfishe!
Ta, bez beki?
No skąd silverfish w koblu? Ja go zaciukałem. Ale skąd w koblu? Dobra, idę na F-Home, mam 36 żelaza, 6, 27.
Jezu, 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 Jezu. Czy to były diaksy? Nie, to nie diaksy.
Nie wiem.
Jezu, myślałem, że to diaksy, a to woda się tak zrenderowała dziwnie. Dobra, idę też na F-Home i sobie tutaj chyba ustawię, albo nie. O.
Mamy 6 diaksów?
No mamy 6 diaksów.
To mamy 6 diaksów?
Dobra, co mi się stanie? Aha, trzcinę idę sprawdzić.
Skóra mi jest potrzebna bardzo, mam 10 tu.
Oła. Ja mam 40 skóry.
To masz mi ją dać.
Dobra, się dam. A po co ci w ogóle?
Będę robił książki.
Dobra, to rób. A ja tutaj wezmę, żeby się przepalało żelazo. Ale nie za pomocą! Mamy węgiel?
Tak, za pomocą węgla się przepala.
Wiem, ale... A dobra, nieważne, nieważne. Wracamy do przeszłości. Jeszcze tutaj wwalę. Tu wwalę jeden. O dobra, niech się przepala. Co tam robisz?
Robię farmę tego nasion tego kakao.
Aha, dobra. Ja tutaj poczekam może na żelazo. Nie, jedzenia nie chcę wkładać. Połowę. O, gras. Dobry dzisiaj był odcinek. Widzisz, ta wielka dziurwa jest spoko.
Ta <laughs> wielka dziura, wiesz co, o czym pomyślałem?
Tak. Ej, a czemu tu... Wiesz, że tutaj farmę trzeba wejście jakieś zrobić. A nie, tutaj jest, dobra.
Po bokach wiem. Robię. Też na początku myślałem, czy zrobiłem, a później
Gdzie ty jesteś tak ogólnie?
na domku.
Aha. Niech się przepala, ja zaraz zrobię kowadło.
Zrobię nam diaksowe miecza.
Dobra.
Trzeba wziąć... Gdzie jest drewno? A, tu mam, dobra. <laughs> Nie skapnąłem się. Jezus, Avast. Raz, dwa. Dwa diaks miecze, masz jeden. Ej, ile mamy książek? Mamy Punch 2 i Fire Protection. To Fire Protection zostawiamy sobie na klatę, a Punch na to się daje, na łuk.
Ta.
Ja mam tutaj łuk, tylko że taki w połowie rozwalony.
Ja potrzebuję jeszcze.
Na który level można enchantować? Na 9.
To poczekaj, będzie na 10. Nie na 8. Na 9. Na 8 to poczekaj, ja to zrobię tak. Czekaj. Aha, dobra, już wiem, co jest. Jezu, mój jak sobie kilo. Wiem, czemu tak słabo.
Co ty robisz?
Zobaczysz. Teraz można na 14.
Ano.
Wystarczyło przesunąć, bo jak jest za blisko czegoś, to wtedy nie chce ten działać. Ja tej metody się kiedyś nauczyłam. Jopa, jopa, jopa. No, proszę.
Następny odcinek chyba poświęcimy na ulepszeniu domku, albo na nether. Na fortecę.
No. Jeszcze muszę pochodnie zrobić. No, tak.
Dobra, my zaraz kończymy odcinek.
Tam.
Ile mamy? 24 żelaza, 20 plus 100. Mamy 27. Ile trzeba mieć na 999?
Zapomnieliśmy, jak zwykle iść do piekła.
Dobra. Nie, nie idziemy. Dobra, ja wziąłem jakby co. I idę zrobić 28. 3 razy 9 to jest 27 plus 4 to jest 31, czyli jeszcze 3 potrzebuję.
Cicho, będę za chwilę robił naszą farmę, tylko potrzeba mi dużo dirta. A mamy jeden dirt.
Ja mam 21 przy sobie.
Daj mi 21 dirta i jakbyś mógł, to skombinuj nasionka. Bo ja mam jedno nasionko tylko. I daj 20 te dirty.
Mam jeszcze tak.
Dobra. No dwa nasionka, ale zawsze.
Dobra, to ja zrobię nam kowadło już.
Zrób.
Czy mamy już w ogóle?
Nie wiem.
Nie, nie mamy kowadła, tylko trzeba dobre miejsce wybrać. Może w pokoju marzeń, o, tak nazwiemy ten pokój. Będzie pokój marzeń. Albo tak... O, dobra, w pokoju marzeń to walniemy. O tu. Albo nie, w pokoju marzeń lepiej nie. Tutaj będzie, o. No, dobra, tu. Ostatecznie. O!
Punch na łuk, ale taki łuk trochę zniszczony to nie warto.
No nie, mógłbyś naprawić ten łuk.
No. Dobra, to zrób co tam miałeś zrobić i my będziemy kończyć odcinek.
Ja.
Ej, zrobię taki mały eksperyment, czy jak skoczę na pełnym sprincie tutaj ze schodków, to czy się zabije. Tak skoczyłem na serwerze innym i przeżyłem. Z jednym serduszkiem. Nie no, tu trochę za nisko jest. Nie, tutaj troszeczkę za wysoko jest. O, trochę urosła ta trzcina.
No.
Zobacz.
Wiem, widziałem.
Dobra.
Masz łopatę?
Nie, nie mam. Dobra, to chodź, my się pożegnamy. No chodź, Silverfishu głupi.
Już. Czekaj.
Musiałem to zrobić.
Czekam.
No nie. Dobra, chodź. Chodź tu. Dobra, a więc my kończymy nasz odcinek i zapraszamy do kolejnych.
Tak.
Jeśli chcecie więcej, komentujcie i łapkujcie, a jeśli chcecie ogólnie więcej filmików różnego rodzaju, subskrybujcie mój kanał. A więc do zobaczenia wszystkim. Cześć!
Pa. Coś mi stoi. <laughs>